Pod poprzednim odcinkiem, który był u Agi na kanale, bardzo dużo z was podpisało petycję, żeby nie wyrzucać Agi, że jej dom będzie wyglądał lepiej i zgadza się rzeczywiście. Aga, widzę, że coś tam budujesz jeszcze w oddali, co?
E, cześć, zio. No wzięłam sobie do serca to, że chcesz mnie wyrzucić, więc stwierdziłam.
Ja nie chciałem cię wyrzucić, ja uważałem po prostu, że twój architektoniczny kunszt był niezbyt dopasowany do tego, co my chcemy reprezentować tym serwerem.
Ale... Ale teraz jest już lepiej, bo ja chciałam ci powiedzieć, że to był mój plan od początku i to jeszcze nie jest, to jeszcze nie jest motel, od razu mówię.
<laughs> A, no świetnie. To jest dalej poczwarka, dokładnie. Słuchajcie, witamy was bardzo serdecznie w naszej serii bez nazwy razem z Agą.
To jest dalej poczwarka.
Czoklet i Gaenali na razie gdzieś tam zniknęli, więc gdzieś, nie wiem, cały czas gdzieś chodzą, nie?
Cześć. Oni znowu gdzieś poszli. O, nie wiem, oni lubią razem gdzieś chodzić do lasu. Ja nie wiem, co chodzi.
No kurde, dziwne, nie? Myślę, że...
Chyba zbierają poziomki.
Myślę, że tak. <laughs> Jezus. No dobra, w każdym razie, słuchajcie, dziękuję wam za wszystkie łapki w górę, które zostawiliście pod poprzednim odcinkiem.
Znaczy poszli poziomki, sorry.
Bardzo nas cieszy, że podobał wam się ten, tamten odcinek. Jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, tak jak mówiłem, wbijajcie do Agi na kanał. No i jeśli tutaj o wam się ten odcinek spodobał, zostawcie tutaj łapkę w górę.
Zapraszam.
No i dzisiaj musieliśmy taki specjalny plan wymyślić na to, żeby zostawić łapkę w górę, więc musicie to zrobić po prostu za pomocą palca. Który palec to już jest wasz wybór, ale musi to być, musi to być palcem.
Uuu, napiszcie, który palec.
Więc nieważne, czy to będzie zrobione myszką, pilotem, czy telefonem.
Możecie palcem u stopy też zrobić ewentualnie.
O, to może być trochę trudniejsze, szczerze mówiąc. Ale dobra, no jak kto woli.
No ale palec to palec, nie? Jak ktoś sobie wybierze, to...
Oczywiście, że tak. No to znaczy w języku polskim palec to palec, bo w języku angielskim na przykład finger i toe to już są dwie osobne rzeczy, nie?
E, tak, no ale my jesteśmy w Polsce, przepraszam bardzo, mówimy po polsku.
Na przykład. No dobra, słuchajcie. Agaś, podobno śledziłaś tego handlowca, który przyszedł do nas jakiś czas temu, co?
A, ale ja ci miałam dopiero teraz o tym powiedzieć, ja nie wiem, czytałeś mi w myślach, czy co?
Nie, ja wiedziałem po prostu, że poszłaś za nim.
No dobra, chodź, to opowiem ci.
Co znalazłaś, no?
Chodź, chodź, bo tutaj po pierwsze zmarła właśnie ośmiornica, ale tym się nie przejmuj, bo to nie jest istotna sprawa, one tutaj często umierają.
<laughs> Okej. No, no.
Tak się zastanawiałam, skąd ja mam ten, skąd ja mam w kieszeni te rzeczy, te takie worki z atramentem, a tu się okazuje, że po prostu je zbieram.
No.
Ale dobra, to nieważne, chodź, bo tutaj poszłam zbierać glinę, bo wiesz, bo mój dach jest z cegły i tak idę, idę, patrzę.
Dobra. Co mam nożyczki, to od razu powycinam jeszcze te owce, bo może mi się wełna przyda w przyszłości, no.
Dobra? To super, super. I tak patrzę, patrzę, a tam on przy rzece idzie, nie? I idzie wzdłuż rzeki, idzie wzdłuż rzeki, ale wyhaczył mnie, zobaczył mnie i, i myślę sobie, no kurde, no on szedł w tamtym kierunku, to na pewno w tamtym kierunku jest wioska, on na pewno idzie do wioski handlować z villagerami.
No. Mówisz, że to było naprawdę poszedł do wioski? Kurde, no to jest...
Yy, szedł, ale się zatrzymał, bo mnie zobaczył i mówię ci, i ja tak poszłam kawałek dalej, bo ja zbierałam...
O, jest tu!
Tak, no on tu jest, no bo tutaj właśnie, tutaj się rozstaliśmy.
Aha, no, no. Bo ja go dopiero teraz zauważyłem, no.
No i on, wiesz, przyszedł na drugą stronę niby dla... Yy, bo on tędy szedł, to tak o sobie szedł, nie?
No, no, no.
I tak odwrócił się, zobaczył mnie i, i poszedł sobie w drugą stronę. A ja sobie myślę, kurde, coś tam na pewno jest za wzgórzem.
Okej.
Yy, już musiałam być blisko, skoro on tak nagle zawrócił.
Okay. Aha.
Ja tu idę w stronę pustyni, tak wiesz, wchodzę na pustynię, bo na pustyni więcej widać, nie ma drzew.
Okej.
I tak patrzę, a tam za, za górami już wioska jest.
To za nim szłaś? Tu? <gasps> No popatrz, rzeczywiście. To chodź, zobaczmy w takim razie, co w tej wiosce się znajduje.
Mówiłam ci. Chodź, może, mam nadzieję, że tam nie znajdziemy Czokleta i Gaenali, bo jak oni nam znaleźli wioskę, to wiesz, spenetrują wszystkie skrzynki, a to...
Ale jajca. Hmm. I widziałaś nową teksturę jajka? Patrz, jakie małe się zrobiło w ogóle.
Pokaż.
Jak śmiesznie, nie? Strasznie ten...
Takie malutkie?
Strasznie dziwnie, nie? I w ogóle mam wrażenie, że jest większa rozdzielczość...
Nie wiem, wydaje ci się. O, kurczak! Wszystkie jajka są z kurczakami, ja nie wiem, to jakieś takie jajeczne, kurczakowe.
Nie wiem, to jest... Słuchaj, mam wrażenie, że jest większa rozdzielczość tekstur niektórych. To, to, to jest takie moje drobne spostrzeżenie. Na przykład na wiaderko spójrz w ekwipunku. Ono wygląda, jakby miało trochę bardziej Wyższej rozdzielczości, więcej pikseli jakby, pikselów, dokładnie tak.
Więcej pikselów? Znaczy piksel... Pikselów. Znaczy ja wiesz co powiedziałam tak, bo tutaj ta wioska, ona jest...
Uuu.
Yy... I ob... Poczekaj, zio, ja zaklepuję sobie ten, ten budynek.
Uuu. Który?
Tamten.
A tam tą świątynię?
Ta.
No kurczę, dobra, to poczekaj.
Dobra, ale zobacz, jak ładnie tutaj jest.
No właśnie chcę, chcę zobaczyć, poczekaj chwilę, zaraz tu przyjdę.
Halo?
Okej.
Puk, puk.
Ej, wy, o, patrz ile zboża tutaj jest. Ej, to do zboża da się zamieniać na zboże...
Romeo.
Zboże, zboże. Da się zamieniać. Ej, wiesz co, ja zbieram to zboże.
Dobrze, to może się nie obrażą, jak że im ukradniemy trochę zboża.
Czym się zbiera zboże szybciej?
Yy, siekierą chyba.
Siekierą, nie?
Tam jeszcze, to wiesz co, to ty sobie zbierz tą kupę zboża, a ja sobie zboże, zboże tą kupę zboża.
Dobra, to w takim razie trzeba szybko zebrać. To jest świetny plan. Dobra, dobra. To zboże, słuchajcie, przyda się na pewno nam w rozmnażaniu jakichkolwiek tam y, zwierzaków.
Koni.
O, mają golema nawet, wow.
Tak, ale wiesz co, tam jest jeszcze kupa...
Mają dzwonek!
Co to jest dzwonek?
Można zadzwonić dzwonkiem?
I co się stało?
I wszyscy villagerowie biegną do swoich domów w tym momencie. Dobra.
U, aha, bo to jest alarm. Kot! W tej wiosce żyją koty!
A, no, no. Co ty gadasz? To może gaenali tutaj była po te koty, bo to bardzo możliwe.
Patrz, ci, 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 jaki piękny biały kot. A to może to ona te koty widziała? Ale nie mówiła nic o wiosce.
Bardzo możliwe, słuchaj, no nie wiem.
Myślisz, że ona tu już była?
Słuchaj, na razie tak, chciałbym jakiegokolwiek farmera złapać. O proszę, zobacz, jak wspaniale wygląda ten crafting w Minecrafcie jeden czternaście, słuchajcie, znaczy kra-, y, handel, no jest to po prostu świetna sprawa.
Handel. Handel.
Zobaczcie, jak ładnie tutaj są przedstawione te oferty, nie trzeba przewijać jakimiś strzałkami. No i w miarę rozwijania rozumiem, że one będą się pojawiały tutaj na liście po lewej stronie.
Myślę, że przyjdziemy tutaj jeszcze i pohandlujemy, jak już trochę więcej emeraldów będziemy mieli.
Super. Ej, jakie w ogóle fajne rzeczy są teraz w ty... Jest ogórek morski, ale jaja.
Co? Ogórka?
What? Znalazłem ogórki morskie.
Do you want pickles on that?
No właśnie.
Pokaż.
Nie no, to zaraz ci, zaraz ci pokażę.
Pokaż, daj potrzymać ogórka.
Tylko trzeba po- położyć w jakimś tym.
Ale tutaj potrzymać chociaż.
Stół kartografa. Nie widziałem takich rzeczy jeszcze wcześniej.
Okej.
Znaczy widziałem w sumie, jak przeglądałem snapshoty, ale to inna sprawa.
Ale oni są fajni, ci villagerowie.
Dobra, słuchaj, bo raczej nic nie będziemy tutaj handlować. Chciałem ich ograbić z jakichś skrzynek, ale widzę, że...
Łóżko jest zielone, bardziej zielone niż moje.
Widziałaś kiedyś kaktusa w środku domu? Ja właśnie znalazłem.
Nie, ale chcę zobaczyć.
Dobra, i tutaj jest jakiś też inny bloczek, który nie wiem do czego służy jeszcze.
I ja myślę... Jejku, to jest jakaś taka mównica albo jak to...
Dobra. Wiesz co, dobrym pomysłem będzie pozbieranie później biblioteczek, ale na razie nie róbmy tego.
No, no, no.
Jak zrobimy sobie enchanting, to wtedy sobie zrobimy od razu na ten najwyższy poziom.
Dobra.
Dobra, ja myślę, że ruszamy stąd, słuchajcie, nie ma co...
Ale poczekaj, bo tutaj po pierwsze nie było żadnej skrzynki w tych domach.
No z tego, co ja poprzeglądałem, to nie.
Dobra, ale to jest jedna ważna rzecz. W takim razie musimy teraz iść do tej świątyni.
Dobra, to dawaj tam szybciutko w takim razie do tej świątyni wyprawę.
A myślisz, że oni się nie obrażą, że im ograbimy świątynię?
Nie no, mam nadzieję, że nie.
Patrz, kolejny kot, jaki piękny szary kot.
A wszystkie, wszystkie domki pozwiedzałaś tu w okolicy, czy nie?
E, nie.
No, o, dobra, dobra. To bo jakbyś mogła poczekać chwilę na mnie, wiesz, po prostu, bo mnie nie ma jeszcze obok ciebie.
No, czekam, patrz. Tu jest piękny szary kot.
No wspaniale, wspaniale, tylko pamiętaj, że ja nagrywam tylko swój obraz, twojego nie dzisiaj, więc nie widzę tego wszystkiego.
Tylko się boi trochę. No wiem. No wiem, wiem.
Dobra, chodź do tej świątyni. <clears throat> Zobaczmy, co tam będzie w takim razie na dole.
Okej.
Yy, mówisz, że zaklepujesz.
Okay. Zaklep... Ty zbierasz, a ja zaklepuję.
I ja nawet jeśli to nie mam, nawet jeśli to ja nie mam kilofa, więc możesz sama sobie tam wykopać to przejście.
Nie masz kilofa?
Tricky Treasure, dobra, wspaniale.
Tylko, czekaj, bo to się robiło tak.
Dobra, wykopuj sobie ten przejście w dół. Ja na razie, jak mówiłem, nie mam tego.
A chcesz zajrzeć do skrzyneczek?
No chętnie zajrzę do skrzyneczek, tylko mówię, no nie mam na razie kilofa, więc jestem w trochę takiej słabej sytuacji.
No, dobra. Dobra. Dobra.
Dawaj na dół.
Nie przejmuj się.
I proszę tylko nie wciśnij tej płytki. O, a co się stanie, jak zrzucę na to na przykład trapdora?
Nie!
Zobacz, klik.
Zio, przestań, bo to nie jest płytka naciskowa, w ten sposób nie działa. To nie jest ta płytka.
<laughs> Chciałem cię strollować.
Okej, dobra, i już teraz jesteśmy bezpieczni.
Dobra, zobaczmy, co jest w skrzyneczkach. To czekaj, żelazo, kości, stringi, sand i zbroja. Ej, fajnie zbroje koni wyglądają.
Dobra, to, to w takim razie... A to jest zbroja...
Ja je, ja je stakuję, stakuję je po prostu w jedno miejsce, chcę zobaczyć, co jest.
A co ty mi tu... Ale fajna. Dobra.
Okej, kości tu. Mamy respiration na enchantowanej książce. Tutaj mamy... Fajnie, że żelazo i złoto w sporej ilości się pojawiło. No, jak chcesz, to wyzbieraj sobie te wszystkie rzeczy.
Ja sobie zbieram te wszystkie rzeczy, bo ja sobie zaklepałam.
Dobra.
Ale jak chcesz, mogę ci zbroję konia dać żelazną.
Yy, czy pamiętasz, czy ze zbroi dało się coś robić takiego innego? W sensie one, na przykład przepalając, da się dostać jakiś, nie wiem, materiał?
Konia zbroi? Ciężko powiedzieć, ale wiesz, mamy taką możliwość, że...
Chyba nie.
A dobra, wiesz co, ja zabiorę, żeby nikogo nie kusiło tutaj.
Wydaje, wydaje mi się, że to tak nie działało, no.
Czekaj! Możemy jeszcze T N T zrobić i zrobić im trolla kiedyś z tym T N T.
Ej, świetny pomysł, dobra, to wykop to T N T.
No, dobra. Tylko nikomu nic nie mów im, żeby nie wiedzieli.
No, no, no. Pewnie jasna sprawa. The boom!
A w sumie ja ci nie powiem, ale może też tobie zrobię.
Proszę bardzo, dostałaś tego. Świetnie, jak mi wysadzisz cokolwiek, to będę bardzo zły. Dobra, chodź na górę w takim razie.
No w sumie może nie będę się koło ciebie bawiła.
Wracamy w stronę domu. Słuchajcie, wyprawa wyprawą. Zobaczyliśmy, no świątynia w sumie raczej się nie zmieniła, jeśli chodzi o ani generowanie, ani cały design tej świątyni, nie?
Może... Patrz. Nie ma wejścia.
Wygląda tak samo, jak wyglądała wcześniej. Więc Minecraft jeden czternaście tutaj nic nam nie zmienił. No wioski wyglądają po prostu wybornie według mnie. Fajne jest to, że wszystkie wioski na każdym innym biomie będą wyglądały teraz po prostu do, w dopasowany sposób.
Jest super.
Nie? Te budynki również będą zrobione tak, żeby yy, było widać wyraźne różnice, nie tak jak było wcześniej, że po prostu...
Żeby pasowały do otoczenia.
No nie tak, że, że tylko materiały się różniły, bo wcześniej to było tylko tak, że miałaś na przykład z piaskowca zrobione dokładnie to samo co z drewna.
Mhm. No.
Nie, to było takie.
A tutaj są fajne rzeczywiście inne jakby kształty tych budynków. Także villagerowie trochę się wyszkolili w budownictwie.
Dokładnie i to wygląda świetnie. Dokładnie.
Yy, także może by, wiesz, może by z jakiegoś architekta spotkali czy coś.
<laughs> A to jest, wiesz, jakiś taki etap ewolucji, nie? Że wiesz, że we wcześniejszych wersjach Minecrafta to oni jeszcze nie byli tacy wyewoluowani do tego, do budowania.
Tak, dokładnie.
Ale głęboko... O, ja nie mogę zobaczyć, jak głęboko...
Co?
Aha, my schodziliśmy tędy do tego, do kopalni.
Aha.
Ja myślałem, że to jakieś dużo ciekawsze miejsce, a tutaj już byliśmy. Ej, ale spoko.
Poczekaj, a czy coś się stanie, jak ten piasek...
Nie!
<laughs> Musiałam cię zemścić, sorki.
<laughs> Dobra, to było bliskie. <laughs> Ale wy, ja zrobiłem wam to wtedy tak, że nie staliście na tym piasku, który spadał.
<laughs> No ale ty byłeś blisko krawędzi i wiedziałam, że zdążysz uciec.
Dobra, chodź. No tak, tak, jasne.
<laughs> Teraz muszę iść naokoło.
Świetnie było, gdybym przypadkiem nie zdążył uciec.
No, fajnie byłoby.
Dobra, słuchajcie, w ostatnim odcinku, tak jak, tak jak w sumie mówiliśmy, Aga zaczęła budować swoją budowlę, która póki co już powoli zaczyna przypominać domek, ale jeszcze trochę na pewno drogi przed tym.
Tak, tak.
Mój domek przypomina mniej domek niż Agi domek, a Czokleta domek to już w ogóle przypomina dokładnie tyle samo, co przypominał na poprzednim odcinku, więc nic się nie zmieniło w tej kwestii. No, w tym momencie ja bym chciał tutaj troszkę drewna dozbierać i zacząć go dekorować.
Wiesz co?
Tak, żeby on zaczął już wyglądać w miarę w normalny sposób. Masz może ołkowego loga trochę?
Tak, dwa staki.
Świetnie, to ja bym ze stack od ciebie pożyczył, później bym ci go oddał.
O ile się nie mylę. Z- zobacz, yy, zobacz w tamtej skrzynce y, koło mojego domku, czy tam nie jest.
Koło twojego domku?
Koło mojego domku.
Czy koło twojego łóżka?
Koło, znaczy koło mojego łóżka, przepraszam.
Okej, dobra, to koło twojego łóżka, czyli chodzi o tą skrzynkę. O tą, czekaj, to jest czekolatowa.
Tam są, są czy nie ma?
Tutaj są, dobra, i jeden stack pożyczę, później ci oddam.
No to możesz wziąć. Dobra, tylko oddaj, nie zapomnij.
Jasna sprawa. Słuchajcie, ostatnio zacząłem to budować, yy, śmialiśmy się, że wygląda to jak widelec w trzecim wymiarze albo yy, król grzybów, ten, ten mój domek, a <laughs> w tym momencie trzeba było zacząć go trochę bardziej designować, tak żeby wyglądał rzeczywiście jak domek.
Wydalec? <laughs>
To będzie na pewno fajniej wyglądało. Okej, piasek na rusztowanie.
Okej, czy jeszcze jakichś materiałów potrzebujesz poza tym?
Na ten moment chyba niekoniecznie, no
A nie chcesz dirta na rusztowanie? Bo ja mam dirta dużo.
nie, piasek jest też spoko, piasek się szybko ten...
Ale będzie ci się zsypywał, będziesz musiał całe rzędy usypywać.
W każdym razie, słuchajcie, chciałbym to zrobić na takiej zasadzie trochę chatki wiedźmy. Nie wiem, to nie jest dobre, dobrze powiedziane, ale tak, to ma być dom, domek na nóżce, ale niekoniecznie taki, wiesz, wiedźmowaty domek na nóżce.
To domek na nóżce.
Chodzi mi o to, chcę zrobić taki dach w stylu zakopiańskim. Nie wiem, czy wiesz, jaki to jest. To są bardzo, bardzo ostre, spadziste dachy, bardzo wysokie i takie, takie strzeliste, słuchajcie, że krawędź dachu jest taka bardzo wysoko i on schodzi w dół, w dół, w dół i lekko się rozjeżdża u podstawy.
Okej. Mhm.
I myślę, że coś takiego będzie spoko i chciałbym go zrobić yy, czterospadowy, czyli nie czterospadowy, to się nie mówi czterospadowy. Właśnie chodzi mi o to, że on będzie miał takie antresole wysunięte. Dobra, Jezu, co ja mówię. Po prostu wam to zaprezentuję.
Dobra, a powiedz mi...
Zrobimy go na bazie takiego o krzyżyka i w ten sposób będzie wyglądać. Tutaj będzie okno, tutaj będzie okno, tutaj będzie okno i tutaj będzie okno i ten dach będzie taki, że środek będzie najwyżej, będzie dwa, dwuspadzisty tutaj, będzie dwuspadzisty tutaj i tak dalej z każdej strony, żeby na każdą stronę mieć taką samą widoczność. No.
Okej, yy, chciałam się zapytać ciebie, z jakich materiałów chcesz robić jakby ten dach właściwy?
Dach właściwy, do dachu właściwego myślę, że jeszcze dotrę. Póki co to chcę na razie zarys jeszcze ten, ten, tych logów zrobić, bo muszę wykminić, na jaką wysokość chcę zrobić pierwsze piętro.
Mhm.
Chcę wykminić, jak te balkony będą wyglądały, bo nie wiem, czy widzisz, ale tutaj z każdej strony jest zaplanowane tak, żeby były balkony zrobione.
Ale myślę, że powinieneś je wysunąć trochę jeszcze później.
Myślę, że zrobię jeszcze jeden blok wysunięcia i od spodu miałem pomysł, że skoro mój dom jest taki stojący na tej nóżce, to można by zrobić jeszcze tak, żeby on miał jakieś takie rusztowanie od spodu.
Przynajmniej z jednej strony.
Jakbyśmy zeszli na dół, zobacz, że wysunąłem sobie takie pojedyncze bloki logów na narożnikach i chciałem zrobić tak, żeby to tworzyło mi takie rusztowanie dookoła.
Mhm.
Czyli yy, jeśli masz jednego dirta,
Yy, mogę mieć.
yy, <laughs> wykopiesz, myślałem, że wykopiesz tego grunt dookoła.
Daj chwilę. A w sumie mogłam dla jednego, ale nie, przyniosę cały stak w razie czego, jakby ci było potrzeba więcej.
<laughs>
Bo chciałam ci zaproponować, że mogę ci za- na- zacząć zbierać jakiś materiał, ale skoro jeszcze nie jesteś zdecydowany.
Właśnie, bo zaraz chcę ci pokazać. Chcę połączyć te wystające logi, które są w tym momencie między sobą yy, i chcę zrobić, żeby to było takie, wiesz, na zasadzie takich skrzyżowanych belek.
Mhm.
To zaraz ci też pokażę, jak to będzie.
Dobra. To masz w takim razie stack dirta.
Dziękuję ci bardzo.
To jest stack y, dirta gaenali, więc jak będziesz oddawał, to pamiętaj, żeby mi go oddać, bo ja nie wiem, czy ja nie będę musiała jej go oddać.
Okej. Okay. <laughs> Świetnie. Po prostu bomba. Dobra, słuchaj, to jest tak, z tej strony i jeszcze zrobię sobie O tutaj o. Tutaj o, na narożniku będzie wystawało tylko dotąd, nie?
Mhm.
Tutaj będzie tak oskrzyżowane jakby. I te logi, chciałbym, żeby one się łączyły do drugiego loga w taki sam sposób. Rozumiesz?
Okej, czyli chcesz to przeciągnąć tak do tego końca.
Tak, tak.
No dobra.
To wiesz co, dam ci troszkę logów, masz.
To daj mi też trochę dirta.
Yy, masz też troszkę dirta i w takim razie spróbujmy to szybko zbudować. Yy, słuchajcie, plan jest wstępny bardzo, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeśli będzie wyglądało źle, to oczywiście przebudujemy to inaczej. No yy, i jeśli macie jakiś pomysł też i sugestie, to śmiało dawajcie nam w komentarzach, my będziemy się stosować do tego, co można tutaj ciekawego dobudować.
Dokładnie. Co do rusztowań, to yy, jakby dyskutowaliśmy już na ten temat, że potrzeba do tego yy, bambusa, więc tak.
A, no tak, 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 właśnie, bo pisaliście też o tym, żeby rusztowania używać do budowania, bo to w sumie jest wygodne, prawda?
To jest wygodne, aczkolwiek jeszcze nas na to, że tak powiem, nie stać.
<laughs>
Czekaj, czy ja nie zaczęłam za nisko tego budować? Nie, dobrze zaczęłam.
Jak za nisko? Nie, to jest dokładnie blok pod tym już robisz dirta, nie?
Okej. No już widzę, już widzę.
I o tego dirta obklejasz wszystko. No dobra, powinno wystarczyć tych materiałów na zaznaczenie tego. Słuchaj, zaraz musimy też w kimę iść, jeszcze nie teraz, żebyśmy przypadkiem nie ten, nie, nie umarli tutaj przypadkiem na, na jakiś potwór albo coś.
No, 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 wiem, wiem, wiem. Na potworowatość.
Na potwora. Tak?
Tak.
Dobra. Cyk, cyk.
Okej. Już teraz ci czekaj. A to czekaj, to chcesz połączyć je ze sobą całkiem.
Tak, tak, chodzi mi o to, żeby one były połączone.
Okej. To już zaczęłam łączyć z tej strony.
Dobra. Tutaj. I zaraz zobaczymy, słuchajcie, po prostu nie wiem jeszcze, jak to będzie wyglądało. Nie robiłem sobie żadnej wizualizacji wcześniej, jak to, jak ten design będzie w ogóle tutaj szedł. I zobaczymy, czy to, czy to w ogóle ma jakiekolwiek ładne <laughs> odzwierciedlenie w rzeczywistości.
Czy być może będzie jeszcze szansa to trochę zmodyfikować później w przyszłości.
Nie no, na pewno. Ja, ja mam w planie ogólnie to trochę pomodyfikować. No mówię, to jest taki bardzo, bardzo wstępny, bardzo pierwszy plan. No póki co to mi drewna trochę za- zaczęło brakować.
Pamiętaj też o... Dobra, to zaraz ci dam więcej, tylko y, chodź może spać. Pamiętaj też o tym, że musimy iść spać.
Właśnie. Że?
Nie wiem, co chciałam powiedzieć.
No to będę pamiętać o tym, że. W takim razie.
Pamiętaj o tym, że. Tylko pamiętaj.
Dobra. Dobra, dobra. Zobaczmy, jak ten, jak to wygląda.
Pamiętaj o tym, że już wiem.
Okej, myślę, że to będzie spoko, tylko będę musiał poddzielać trochę te materiały, żeby one się nie...
<laughs>
Znaczy będzie trzeba dużo innych materiałów dodać. Zobaczcie, żeby one się nie zlewały ze sobą.
Tak, i to jest to, co chciałam powiedzieć.
Mhm.
Pamiętaj, że y, jeszcze na ten moment mamy małą różnorodność materiałów, ale później będzie można popodmieniać. Bo ja na przykład u siebie też mam plan popodmieniać część materiałów.
Dobra. Ukradnę jeszcze pół staka tych logów. To półtora staka wiszę.
Y, nie, możesz tylko pożyczyć.
Dobrze, a dobra, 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 pożyczam w takim razie, jasne, jasne.
Kraść nie możesz. To ja zacznę niszczyć te rusztowanka tutaj, tak?
Dobra, okej, możesz zacząć, jak masz łopatę, to nawet byłoby lepiej.
Mam, mam.
Okej, dobra, raz i dwa, i trzy, i cztery, i pięć.
Nie będę ci tego liczyć.
Dobra, już mamy w tym momencie do, dookoła to zrobione. I słuchajcie, teraz tak, żeby to nie wisiało tak pusto, tak jak planowałem w poprzednim odcinku, zrobimy sobie z drewnianych schodków i płytek coś takiego, co będzie trzymało w tym miejscu. W efekcie to będzie wyglądało po prostu tak, jakby to była jedna ścisła całość, taka nawet realnie wybudowana i realnie stojąca. Także tak, troszkę schodków, troszkę tego, kilka desek.
To mogę też pożyczyć.
I już czekaj, zaraz ten, zaraz jeśli zbuduję ten pierwszy, to będziemy mogli pozostałe też dobudować.
Okej.
No i mówię, tak jak z zewnątrz na razie to będzie wyglądało tak mało jakoś przyjaźnie, tak mam nadzieję, że Później, jak dorobimy te materiały, czekaj, kurde, nie sięgam w to miejsce, chciałbym kliknąć tam. Okej, dobra, działa.
Podsadzić cię?
I teraz muszę to zrobić tak, żeby... Hmm, właśnie jakby to zrobić? Wydaje mi się, że jakbym go tu kliknął, tutaj, okej, działa.
I tutaj pół płytkę, znaczy pół blok? O. No i jest całkiem okej.
No i chciałbym to złapać jeszcze tak, żeby... Okej, mam plan. Czyli patrz, od... Yy, kurde.
Tutaj powinien być blok chyba, nie?
<laughs>
W tym miejscu jeszcze.
Te, z tej strony o, zrobię sobie schodek do góry nogami, czyli tak.
Mhm.
I wypełnię to tak, żeby to było jakby przytrzymane przez te materiały. To wiesz co, to muszę z góry zrobić już. No dobra, ale zaraz wam pokażę mniej więcej, jaki jest plan na tą budowlę.
Okej.
O kurde, to będzie naprawdę dość interesujące. Czyli zróbmy tak i tutaj on nie da się mieszać dwóch rodzajów yy, slabów, z tego co pamiętam, nie?
A.
W zwykłym Minecrafcie to nie działa.
Nie dało się, ale no właśnie.
Dalej nie działa, więc tutaj o po prostu wykopiemy ten środek i ten środek zamienimy na bloczki. Cyk, cyk, dwa bloczki i tutaj o zrobimy normalnie tak. Ok. I teraz to powinno wyglądać tak, jakby te, ta drewniana ręka odchodząca od pnia trzymała trochę... Ok, jeszcze nie do końca wygląda.
Tak, tylko wiesz co? O tutaj ja bym dała albo schodek w tym miejscu, albo pełny blok.
Um, tak, tak, rozumiem.
Widzisz? O ten, co rozwalam.
Wiesz co?
O tu, bo on nie trzyma się jakby.
Dodam tam od góry jeszcze tego. Jeszcze slaba. Właśnie, właśnie zauważyłem, że ten, że takie jest troszkę niedokończone. Także czekaj, uwaga. Cyk!
O, i teraz jest jakby rzeczywiście była to całość.
Lepiej, ale jeszcze myślę, że trzeba będzie poprawić to delikatnie. Słuchajcie, i z każdej strony coś takiego będzie wyglądało. I to będzie wyglądało po prostu tak, jakby rzeczywiście to o trzymało również tą platformę dookoła, nie? Że ona nie jest taka lewitująca w powietrzu i nic tutaj się nie dzieje. Także spoko. No to mam kolejny pomysł już na zarys. No a jeśli chodzi o górę, no to docelowo dwa piętra. Jedno piętro takie magazynowo-robocze, a drugie piętro takie dzienne, bo to trzeba będzie też na pewno sobie coś takiego zrobić.
A, czyli nie planujesz y, żadnych y, ukrytych pomieszczeń, tylko wszystko będzie...
Ciężko będzie zrobić jakiekolwiek ukryte pomieszczenie w tym domu, wiesz, bo wszystko będzie widać z zewnątrz.
No chyba, że zrobisz sobie gdzieś ukrytą windę i zrobisz to pod ziemią.
Nie wiem, czy będzie dało się zrobić tutaj ukrytą windę, bo tu będziesz miała tylko jeden blok, który prowadzi do góry, nie?
A, no tak, racja, rzeczywiście, bo to jest tylko jedno miejsce takie.
<laughs> Do, no nie wiem, na pewno trzeba będzie to przemyśleć dokładnie. Na ten moment zastanawiam się właśnie nad materiałami. Myślałem nad wełną. Bardzo dawno nie budowałem z wełny, a wełna nadaje naprawdę fajnego klimatu, jak się, jak się dobrze to wkomponuje.
Wiesz co, to mogę iść przyprowadzić więcej owiec, jak chcesz.
Weź, spój- jakbyś mogła spojrzeć w moją stronę po prostu. Dobra, water skill, uwaga.
Tak, patrz.
Okej, zadziałało, udało się. <laughs> No, myślę, że tak, wełna w tym miejscu, jakieś parapety ładne i słuchajcie, ja widzę to tak, żeby tutaj od tej strony daszek wyglądał o tak. Tak jak teraz rysuję mniej więcej kursorem. Myślę, że to będzie fajnie wyglądało i myślę, że to ogólnie nada jakiegoś takiego fajnego całkiem zarysu. Dobra, słuchaj, czy my potrzebujemy cokolwiek jeszcze na, na teraz, na przykład do życia takiego? Bardziej? Czy niekoniecznie?
Yy, no na pewno jedzenie, bo to jest problemem. Ja w sumie mam trochę zboża, ale wolę jeść mięso.
I ja to zboże to na razie bym chyba zostawił. Myślę, że dobrym sposobem byłoby ogólnie łowienie ryb, albo, nie wiem, z czego można jeszcze ogólnie jakieś dobre ter zrobić, dobre, yy, dobre jedzonko, które by było takie całkiem fajne.
Z ziemniaków, ale to trzeba byłoby najpierw zdobyć ziemniaka.
Hmm.
Halo, panie zombie, słyszę pana.
Ej, ja też słyszałam tutaj go wcześniej. On, może go znaleźć.
Halo?
Chodź go znajdźmy.
Właśnie go tu nie ma, czyli tak szukam. Bo to jest zombie, z którego powinien wypaść ziemniak.
Czekaj, o słyszę, słyszę. Może tak być, to byłoby fajne.
<laughs> Panie, panie zombie?
Czekaj.
Tu?
Czekaj.
Okej. Słyszysz go? Nie, on bliżej tej strony jest chyba.
Słyszę.
Okej, słyszę go. On będzie gdzieś tu.
Szukam.
Gdzieś tutaj o, dokładnie, tak jak ty jesteś.
To nie, to nie ty.
Tutaj o.
Czekaj.
Poczekaj, aż zastęka.
Jest ich więcej, tu chyba jest spawner.
Nie no, spawnera raczej nie ma.
No nie wiem.
Jak są dwa zombiaki, to nie spawner Agłe.
Więcej niż jeden zombiak to...
Agła.
Czekaj, o matko, tu jest... A, a, a!
X D. Spojrzałem do Agi na ekran i widziałem, co tam jest.
Zajrzyj sam. Pokaż wszystkim, co tam jest.
Nie, zaraz zajrzę. Jasne, jasne, już pokazuję.
Tylko uważaj, bo one trochę syczą.
Uwaga. Zobaczcie, jest zombie.
A jak ja zajrzałam, to były trzy creepery.
Jest drugi zombie.
One pewnie za mną teraz idą. Przyprowadzę ci je tutaj trochę.
Czekaj, tutaj jest zombie, widzę. Kawałeczek.
Zapal tam im światło, żeby się nie pojawiały więcej. Super.
Dobra. O, jest creeper.
To wiesz co, może...
Jest zombie, jest
Może chcesz tam wejść na jolo.
creeper. Poczekaj, nie, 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 jeszcze chwilę.
Creeperów jest więcej niż jeden na pewno.
Wiem, widziałem. Więcej niż jeden creeper.
To?
Lama.
Dokładnie.
Owca? Nie? <laughs> Dobra, chyba padł.
Czekaj, ja spróbuję. Jest jeden.
Jest jeden. Uwaga. Nie widzę go.
Bo on...
No, aga, to jest taki...
Nie mogę sięgnąć go.
No, raczej ja to zrobię tak.
O, cześć.
Uwaga.
Uważaj.
Więcej, jeszcze jeden jest. Uważaj.
Co tu to jakiś spawner creeperów, czy co?
<laughs> Cztery creepery są! O nie, słuchajcie, to będzie masakra po prostu. Dobra, czekaj.
Czekam, ja czekam, bo ja je wkurzam troszeczkę.
O nie! Będzie boom, będzie boom, będzie boom. Aga, nie mamy schodów!
Nie, nie, nie. Nie będzie bombacz. <laughs> Czekaj, muszę to rozwalić chyba, czy nie?
Dobra. Dobra, dostał. Tam jest jeszcze jeden.
Możesz rozwalić ten pod, pod spodem blok. Mamy wyjście w razie czego.
Okej, poczekaj. Dostał znowu.
Oj, wejdź tam do nich i szybko je ubij.
Nie, bo to się nie uda. Jak wejdę tam, to będzie po mnie. I są jeszcze jeden jest!
Co?
Pięć creeperów w jednym miejscu! O nie!
To ja...
<laughs> O nie!
Czekaj. Ja się może odsunę, ale ja też chcę patrzeć, jak ty co tam robisz.
<laughs> To możesz patrzeć na mój ekran w razie czego.
No dobra. Niech tak będzie.
Dobra. Okej, załatwiony. Wydaje mi się, że jest jeszcze ostatni.
Jeszcze jest jeden. Widać ostatniego.
Dobra.
I schodzimy tam, zobaczmy, co tam się kryje.
Jest!
Co, co za skarbów pilnowały.
Udało się! O kurde, ale jajca. Dobra, i oczywiście, tak jak mówiłem, spawnera nie ma.
A gdzie jest spawner? Ale czekaj, bo tu jest jakieś zejście w dół.
Dobra.
I ja czuję, że tam schodząc w dół...
Zajdzie, nie znajdziemy spawnera?
Ale zobacz, jak tu jest nisko. Kolejne... O nie, kolejne potwory.
No. I co? O, spawner szkieletów będzie, bo dwa szkielety się pojawiły, tak?
Tak, dokładnie. No, też tak myślę.
Okej, to tak chyba nie działa do końca, szczerze mówiąc.
<laughs> Dobra.
Dobra.
Ale jest jeszcze niżej. Czy myślisz, że znajdziemy diamenty?
Ale jaja, słuchaj, to jest zejście do samej...
Jeszcze niżej!
Do samego dołu. Jaki to jest poziom?
Uuu.
dwudziesty ósmy, no to może nie aż tak nisko straszliwie, ale jest nieźle, no.
No nie, ale...
Czekaj, zamuruję tą lawę.
Kurczę, czekaj, bo jeszcze tutaj jest jeszcze druga odnoga.
Dobra, weź tam zajrzyj szybko. Ja tutaj zaraz do ciebie podejdę, tylko zobaczę, czy tutaj za tą lawą nic się nie kryje.
Tu jest chyba jeszcze niżej trochę.
Nie, tutaj nie ma zejścia. Idę do ciebie.
Podążaj za światłem.
Jasne.
Idę.
Kurczę, tu jest strasznie.
Okej.
Ale tak, jest jeszcze niżej. I jest szkielet za rogiem.
Aga?
Co?
<gasps> Nie mam, nie mam kilofa, mam kilofa.
Co? Ale czemu? To ja zamurowałam to.
Ta, aha, jeju, no co ty robisz, no.
No wodę zamurowałam.
Wyglądało idealnie, jakby tu miał być spawner, no.
Chodź, jeszcze niżej może być.
Świetnie po prostu.
Chodź, chociaż może diamenta znajdziemy.
O, i grzyby znalazłem. Dobra, to tylko tyle.
To weź grzyby się przyda. Chociaż nie, można zostawić jednego, żeby roz...
Nie wiem, nie wiem na co te grzyby się mogą przydać.
rosły.
Wezmę jednego i tyle.
Na zupę grzybową.
Dobra, idę za tobą.
Okej.
Czy widzisz coś tam jeszcze?
Okay. No, zejście jeszcze niżej w dół.
A, dobra, do samego dołu zejdziemy, jak rozumiem.
Ta.
Świetnie. To w takim razie, okej, no tutaj to już jest raczej dwunasty, piętnasty.
Okej. Okay. Wiesz co, skończyły mi się pochodnie.
Świetnie, dobra. Aha, mi też. Dobra, to poczekaj.
Czekaj. Poczekaj, poczekaj, bo tu jest węgiel.
<laughs> Mam patyki.
Yy, super. I creeper jest.
Mam patyki, mam drewno. To czekaj, zaraz dotrę tylko do jakiegoś węgla.
Okej. Tu jest węgiel, tu jest węgiel.
Słuchajcie, może się uda, może się uda jakieś diamenty nawet znaleźć. Węgiel jest w dużej ilości też wyżej. Gdzieś go widziałem, no kurde. Przed chwilą mijałem bardzo dużo węgla.
A, czekaj, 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 może mi się płytą... O nie, rozsadził się, kurczę.
Okej, słyszałem ten wybuch.
Tutaj koło mnie jest węgiel, chodź.
No dobra, ja też mam węgiel koło siebie, trochę wyżej niż ty.
Dobra, to ja sobie też zrobię pochodnie.
Zrób sobie pochodnie śmiało. Ja zaraz przygotuję ich jeszcze więcej.
Dobrze.
O, cyk.
Ja mam tylko cztery, bo tylko jedna sztuka węgla była, czaisz?
Hop. Dobra.
Zawsze jest ich pięćdziesiąt, a tym razem tylko jedna.
Okej, już do ciebie idę. Mam na razie trzydzieści dwa. Proszę, proszę tam nie wybuchać tak, bo zaraz coś ten...
Dobrze, przydasz się. Ja nie wybucham, słuchaj, jestem bardzo spokojna.
Nie mogę ominąć, nie mogę ominąć twojego momentu śmierci.
Jakiego momentu śmierci? Tu jest tylko y, parę potworów.
<laughs> Dobra, dobra, już biegnę do ciebie. Dobra, patrzcie, złoto mamy. Co my tutaj jeszcze mamy? Mamy więcej złota mamy.
Ja myślę, że diaksy będą.
Ja liczę na to, że będą diaksy.
To była droga do, do diaksów, na pewno.
Dobra, mamy lapis. Mamy redstone. Co mamy jeszcze?
Jest, tak, są diaksy!
Co ty gadasz?
Tak. Są diaksy, w końcu diaksy znalazłam.
Okej, tutaj creepera wysadzam. Poczekaj, jakbyś mogła poczekać na mnie z tymi diaksami.
Tak, czekam, czekam. Na razie wykopuję sobie y, ten y, węgiel.
Ja póki co poszukuję, yy, poszukuję drogi. <laughs> Dobra, kurde, no jest mnóstwo różnych materiałów, ale nie ma... No ja po prostu mam jakiś niefart do tych diamentów. Wszyscy będą znajdowali teraz diaksy poza mną. Ym, biegnę do ciebie, poczekaj.
Dobrze?
Kurde. Ale idealnie, jaka, jaka fajna droga na sam dół się trafiła, nie?
No, to było super.
Dobra, jestem...
Ja czułam, że ona do czegoś nas doprowadzi. Tak, idź dalej, idź dalej wzdłuż tego jestem tam. O tutaj, tak, widzisz moje diaksy, widzisz?
Dobra. O, no popatrz, dobra. Świetnie, to mamy w takim razie tutaj kilka. Może jeszcze więcej będzie gdzieś w okolicy.
No nie wiem, no. Jak chcesz, mogę się podzielić z tobą, skoro przyszedłeś tu ze mną.
Tutaj, tak jak się rozglądałem. Nie, nie, wykopuj, zobaczmy ile ich jest.
Chyba dwa tylko. Trzy.
Dobra.
Cztery.
Okej, to zawsze coś. Nie ma co.
Świetnie. Dobra, ym, i teraz, słuchajcie.
Tam jeszcze jest jakieś przejście, wiesz?
Tutaj jest mnóstwo przejść, wiesz? Tutaj mamy trawę podziemną nawet rosnącą. To jest dość interesujące.
Czekaj, trochę... Pamiętaj, żeby oświetlać troszeczkę.
<laughs> Rozświetlam wszystko cały czas. Już teraz tak trochę, trochę bezpieczniej się czujemy, nie? Niż przy tym pierwszym zejściu do kopalni.
No, ch- chyba tak, aczkolwiek nie jakoś też bez przesady z, te, z tą pewnością siebie.
Dobra, tam raczej nic nie ma. Ym, I
Tu jest kolejne przejście, wiesz?
bardzo dużo złota znalazłem wszędzie, ale nie ma, nie ma nigdzie tych, nie ma nigdzie diamentów.
Słuchaj, to możesz zobaczyć, o tutaj patrz, o w tym miejscu, o tam jest jeszcze jaskinia, bo ja byłam tutaj i ją stąd widać, widzisz?
Idę z tobą. Idę, idę.
Wylej sobie wodę i tam wespnij się, no.
Tutaj byłaś, nie? Jasne, już idę.
A ja dokończę sobie ten węgiel kopać.
Dobra. I co tu? Water.
Water?
Water.
I co?
I nic, jak zawsze.
Nie no, może coś jednak.
Nie, no raczej chyba niekoniecznie. Dobra, jest złoto.
Nie no, ja myślę, że chyba, że spawner. Może.
I ten spawner.
No a nie uważasz, że byłoby wspaniale mieć spawner tuż pod domem?
Byłoby bardzo wspaniale, ale ten spawner jest trudny do znalezienia. No tak, tyle.
No domyślam się, że nie jest prosty, ale...
Słuchajcie, złoto i mnóstwo różnych tym podobnych rzeczy, jak za każdym razem. Rzadko kiedy zdarza się, żeby się znalazły jakieś te, jakieś yy, fajniejsze materiały, tak.
Nie no, przestań, to czasami się zdarza. A ty widziałeś, widziałeś to jeziorko lawy, dobra.
Które to duże, przy, przez które przechodziłem?
Takie małe, takie małe.
Ale tak, to ogólnie pozwiedzałem już tutaj całą tą okolicę. No dobra, słuchaj, myślę, że dojechaliśmy w takim razie do takiego miejsca, w którym pora będzie zakończyć dzisiejszy odcinek. Domki w produkcji, wszystko gdzieś tam, wiecie, w jakimś planie. Napiszcie pomysły, jakie wy macie na, na to, co można do naszych domków pododawać. Za naszymi plecami stoi creeper, który idzie w naszą stronę!
O! Albo czekaj, bo ja tam chciałam właśnie wejść, pozwiedzać.
<laughs> Świetnie.
On na mnie jest się trochę nakręcił chyba.
Okej. Dobra. Załatwiony i mi właśnie umarł miecz. To jest świetny moment, żeby zacząć wracać do domu. No ale mimo wszystko, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeśli wam się podobał ten odcinek, to zostawcie tutaj łapkę w górę. Poprzedni odcinek macie w tym momencie na ekranie końcowym. Wbijajcie do Agi, bo u niej będzie następny odcinek, który odbędzie się już we wtorek.
Zapraszam.
Yy, za dwa dni chyba, jeśli dobrze liczę. No i to było na tyle z naszej strony. Trzymajcie się, na razie i szkielet za nami. Cześć.
Yy, pa.